My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Była msza święta, złożenie kwiatów, polonez i uroczysty przemarsz na rynek. Tak obchodzono rocznicę Święta Niepodległości w Grodkowie.
Ci, którzy oddawali życie, przelewali krew za nasz kraj, robili to po to, żebyśmy się dzisiaj mogli cieszyć wolnością. I ważne, żeby przy tym wydźwięku patriotycznym nie zgubić też tego, że powinniśmy się cieszyć z tego, że jesteśmy wolnym krajem.
Pokazuje to, jacy silni jesteśmy, że sto dwadzieścia trzy lata walczyliśmy, żeby po prostu być na mapach.
Po stu dwudziestu trzech latach odzyskaliśmy wolność. Radość z powodu tego wydarzenia wciąż jest żywa w sercach mieszkańców.
Myślę, że nasze obchody są bardzo potrzebne teraz, tak? Uświadomić ludziom, że jednak nie jest to święto smutne, jak w wielu miastach jest to obchodzone. U nas jest polonez, fajne piosenki, także duża radość.
Jest to niezbędne tak naprawdę dla młodego pokolenia, które dzisiaj potrzebuje jakiegoś takiego wyznacznika i to święto pozwala nam tak naprawdę e, wspomóc tych młodych ludzi w, tak naprawdę w kultywowaniu wszystkich tradycji, tych zwłaszcza związanych z polskością.
Z okazji sto szóstej rocznicy Święta Niepodległości wystąpiły lokalne zespoły i soliści, którzy zaprezentowali patriotyczne pieśni.
Polonez to jest dziedzictwo niematerialne, w związku z tym jest to dla nas bardzo istotne, żeby już od najmłodszych pokoleń uczyć wszystkich i przypominać o tej polskości.
Uroczyste obchody w Grodkowie były czasem radości, zadumy nad wolnością i budowania wspólnoty.
Niebo się nad nimi zaczynało chmurzyć. Pod deszczową chmurą w polu krakał kruk. Niebo się nad nimi zaczynało chmurzyć.